Jakoś tak mnie ostatnio przypadkiem podkusiło zwrócić uwagę na to, co jest najcenniejszą walutą w życiu. I wyszło mi, że są to życiogodziny. Rodzi się mały człowiek i przez wiele lat każda sekunda jest dla niego cudownym, nowym, jedynym w swoim rodzaju doświadczeniem, ciągłym odkrywaniem. I nie jest to praktyka teoretyczna. Nie trzeba małego człowieka uczyć. Doświadczaj, nie knuj, ciesz się każdą chwilą. Dla dziecka jest to zupełnie naturalne. Nie ma jeszcze życiogodzin. Są życiosekundy, w których każdy krok jest fascynujący. Idzie potem ów młody człowiek do szkoły i jeśli go tam system nie popsuje, to świat dalej jest dla niego czymś ciekawym do oglądania czy zdobywania. Nawet podczas nic nie robienia czy słynnego zrobię to później. Skracając opowieść, dostaje się ten człowiek na studia albo i nie, ale niewątpliwie w pewnym momencie idzie do pracy. Jeśli jest wybrańcem swego losu, to idzie do pracy, która go fascynuje i cieszy. Może też jeszcze coś dla ludzkości dobrego uczynić. Może się też zdarzyć coś zupełnie innego. Nasz bohater, jak zawsze zwany Zdzisławem, siedzi w pracy i odwala te roboczo godziny, bo nie ma wyjścia. Wraca do domu, bo nie ma wyjścia. I marzy Zdzisław o tym, by jakoś dotrwać do emerytury, bo nie ma wyjścia. Martwiąc się przy tym jednocześnie, czy jakaś instytucja mu tą emeryturę zapewni. I najcenniejsza waluta, jaką ma, życiogodziny, idzie w błoto. Życiogodziny uciekają błyskawicznie. Tracimy je na rzeczy, które robimy z nawyku, strachu lub dlatego, że wypada. Tracimy je pracując do upadłego, by zarobić na przedmioty, które nie są nam do niczego potrzebne. Może trochę dodają prestiżu i podbudowują to chcące coraz więcej ego. Wykonujemy całe mnóstwo zadań, do których nie jesteśmy przekonani, nawet tego faktu nie zauważając. Żyjemy jakby automatycznie. A godzinki lecą. A wraz z nimi poziom energii życiowej spada. Bo jeśli robię coś, czego nienawidzę, coś, co zupełnie nie ma sensu, oprócz tego, że mogę kupić sobie lepszą sofę, to raczej mi nie wystarczy wiatru w skrzydła, energii, chęci do tego, by wstawać rano z łóżka. Niektórzy mówią, że nie da się być jakby trochę w ciąży. A popatrzcie, żyć tylko trochę się da. Często zadaję znajomym pytanie, co byś zabrał, zabrała z domu, gdybyś nagle musiał czy musiała z niego wyjść i nigdy już nie wrócić. A zabrać możesz tylko jedną rzecz. To co byś zabrał? Nie daję żadnych podpowiedzi. Przyznam tylko, że rozmawiając z różnymi ludźmi, odpowiedzi zmieniają się wraz ze zmniejszaniem się ilości życiogodzin.
Część naszej zachodniej populacji ma tendencję do tego, by dość niepostrzeżenie zmieniać życiogodziny na roboczogodziny. Wciąż są jakby roboczo zajęci. Zapominają, że pojawili się tutaj, by doświadczać różnorodności świata i życia, stawać się jakby współtwórcą, a nie tylko automatycznie odtwarzać czy oglądać życie na jakimkolwiek z nowoczesnych monitorów. Nie żyć bez przerwy w trybie automatycznego odtwarzania. A tworzyć można wszystko i w każdym momencie, bez względu na rozmach danego przedsięwzięcia, byleby robić to, co robisz w danej chwili, tak jak dziecko, z entuzjazmem. Zauważ też, że ludzie, którzy cenią sobie życiogodziny, przestają kontaktować się ze wszystkimi, których spotykają na swojej drodze. Tak się składa, że raczej nie przyjaźnią się z tymi, którzy odbierają im energię. Mówiąc wprost, nie ma po co. Energia przecież jest zbyt cennym składnikiem życiogodzin, by rozdawać je na lewo i prawo. Docenianie życiogodzin powoduje też, że człowiek nie marnuje żadnej z nich. Jak ma coś do powiedzenia, to mówi. Jak chce milczeć, to milczy. Bo niby jak inaczej. Przestaje też nakręcać się negatywnością, a nawet przerywa jej bieg, bo nakręcanie się nią znów spowoduje, że umysł będzie robił to, co mu się żywnie podoba, czyli będzie działał automatycznie, a w związku z tym życiogodziny zostaną wyrzucone w błoto. Wiem, wiem, podaj przykład nienakręcania się negatywnością. Przygoda jak zawsze na mojej ukochanej Pradze. Pewnego dnia wjeżdżam samochodem na parking, stawiam nogę na ziemi, a pani z kamienicy obok krzyczy do mnie. Ty taka owaka. Używa tutaj bardzo ciężkiego słowa, którego przytaczać z wiadomych powodów nie będę. Więc ty taka owaka, gdzie ty mi parkujesz na moim miejscu parkingowym? I teraz masz, człowieku, do wyboru nadmuchać ten balon nienawiści, czy spuścić z niego powietrze. Jak się nadymam, to de facto ja stracę energię, pani straci energię, świat straci energię. Mimo że pozornie wszyscy będziemy doładowani. Wybieram jednak opcję numer 2, czyli na nazwanie mnie taką ataką odpowiadam szybko i bez namysłu. O kurczę, jak mnie pani szybko przejrzała. Jak się domyślacie, sąsiadka się mocno zdziwiła i do dziś jest moją, że tak powiem, koleżanką. Życiogodziny to cenny dar. Nie ma co ich rozrzucać byle gdzie, spotykać się z kimś, bo tak trzeba. Zarabiać jeszcze więcej tylko po to, by kupić lepszy papier toaletowy, choć tylnej części ciała zupełnie na nim nie zależy. Jak rzucić okiem na własne życiogodziny? Jak im się przyjrzeć? Sprawdź, jaką mają podszewkę. Czy jest to pasja, akceptacja, otwarcie? Czy może stres i ból między łopatkami? Ciałko.